Porównajmy sobie trzy dyski. To jest dysk tamto Gyro Metal, to jest dysk Burst, to jest dysk Infinity Mado. Widać wysokość. Taka. Tutaj taka po podniesieniu tego. Nie odważyłbym się plastikowymi walczyć z metalowymi, bo by mi popękały na 100%. Ale ogólnie gdyby Beyblade'y miały to rozwiązanie, to by było zajebiście. Moim marzeniem jest, żeby przerobić Beyblade'y, żeby miało to rozwiązanie z Infinity Mado. Byłoby super. Jakieś skany 3D, żeby mieć i potem wydrukować na drukarce 3D. Te nie chcą tak robić, a te chcą. Więc jest dodatkowa funkcja tej zabawki. Zauważyłem jeszcze jedną wadę tych Gyro Metal w porównaniu do Infinity Mado, że w zasadzie gdy pęknie ta szybka, to może się stać bardzo szybko. Nie ma jak umieścić dysku tego metalowego. Będzie sobie latał luźno. Teoretycznie można wtedy tutaj coś wsadzić, tak jak do Infinity Mado, ale będzie się w zasadzie gorzej trzymało jak tutaj, a tutaj w Infinity Mado możemy wsadzić cokolwiek, nawet kartkę papieru tutaj sobie włożyć, czy jakiegoś kawałek plastiku odpowiednio wyciętego. Przykładamy tym, zakręcamy i możemy sobie zrobić teoretycznie dysk jaki chcemy. Najlepiej po prostu wycinając te rowki. A tu w tym przypadku też byśmy musieli wyciąć takie rowki tutaj, ale wtedy z tego by nie można było skorzystać. Czyli jak ta szybka pęknie, to z tego już nie można korzystać, z tych pierścieni wymiennych. A tu jak co pęknie, to po prostu pęknie całość, ale jest dość solidny ten plastik. Trochę gumowy, więc raczej nie pęknie.